Szanowni Państwo, dzisiaj powiem Wam, jak pije się bimber. Większość z Was powie tak, no Kudlinski zwariował. Ale wiecie, człowiek, który już jest skazany na więzienie, to już mu wszystko jedno. Muszę się uchlać albo upić i mieć święty spokój przez jakiś tam okres, nie? Po tym okresie wszystko jest w normie i wraca do normy. Szanowni Państwo, Mariola ze Śląska pędzi najlepszy bimber. Taka ślązoczka, hanyska, cholera wie jako kobieta, ale takiego bimbru upędziła, że dzisiaj można się urżnąć, bo dzisiaj mam swoje święto. Jakie święto? Nie będę wam mówił. Jak napić się bimbru, aby wszedł w głowę i nam nie zaszkodził? Przede wszystkim musimy używać źródlaną wodę, cytrynę i ten Marioli bimber. Chociaż każdy z Was może sobie go zrobić, ale Mariola nazywa to PKWN-em, czyli polski koniak wyrabiany nocą. Tak to było w stanie wojennym i ta hanyska po prostu w dalszym ciągu to kultywuje. Jak ja to, szanowni Państwo, robię i jak ja to spożywam? Otóż mam ten bimber od tej Marioli, mam cytrynę z Biedronki, żeby się wielu Was zdenerwowało. Wykręcam tą cytrynę. O, tak, tak. Już wykręciłem. Wlewam to do szklanki. Ja już sobie pozwoliłem dziabnąć małego. Dolewam tą cytrynę tu. Patrzcie. Dolewam wodę źródlaną. Muszę mieć źródlaną, naturalną wodę. Żadnych wynalazków chemicznych. Tam nie będę mówił jakich, ale ze sklepów powierzchniowych, wielkopowierzchniowych, bo zaraz mi zarzucą te konsorcja, że używam nazwy i tak dalej i będę miał sprawę następną. A nie chciałbym jej mieć, bo już mam ich za dużo. Dlatego popadam chyba w alkoholizm, mówiąc o tym wszystkim, gdyż aby się uspokoić, muszę co jakiś czas wypić. Wielu z was mówi, że o, tam Adolf jest dzisiaj czerwony. Nie dlatego jestem czerwony, że wypiłem, bo ja nigdy nie byłem czerwony po wypiciu jakiegokolwiek drinka, ale chcę wam pokazać, jak wypić po polsku, po śląsku, bo te hanysy tak piją. Wszystkie tak hanysy piją. I górniki, i górnicki, jak to mówią pospolicie. Wcisnąłem cytrynę. Nalałem sobie tego bimbru od tej kobitki. O, tak. Doleję sobie wody. Pamiętajcie o tym. Wody źródlana musi być czysta woda, przefiltrowano. Dolewam, o. I to jest cały drink. A nie tam jakiś tam, wiecie, z Kaukazów, albo z wysp Mahama, albo tego trząsany, niewstrząsany. To jest normalny trunek dla Hanysa, dla Scyzoryka, dla Pyra słowiańskiego, dla Pyra poznańskiego, dla Centusia i tak dalej. Szanowni Państwo, alkohol jest dla ludzi, ale ludzi mądrych. Ludzie winni wiedzieć, co piją. Nie pić świństwa, które jest sprzedawane w sklepach wielkopowierzchniowych. Trzeba robić samemu własne trunki. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Co prawda butelka jest po jakimś tam, nie będę mówił kiemu, ale patrzcie, jak to ładnie wygląda. To jest spędzone nocą. Po co jest spędzone nocą? Po to, żeby służby porządkowe, ABW, służby bezpieczeństwa, nie schwytały ludzi, którzy produkują własne trunki. Gdyż te trunki, które kupujecie, jest to świństwo w najgorszym wydaniu, które nie tylko nas truje, ale i ogłupia. Ogłupia, gdyż codziennie jesteście głupsi, a rano macie takiego cholernego kaca, że ten aldehyd octowy, który wydzielacie, po prostu tak wam mózg ogłupia, że nic nie wiecie. Dlatego, jeżeli już chcecie po takim wypiciu siąść do samochodu, to wypijcie sobie takiego śląskiego bimbru od tej kobitki. I ten bimber, mimo że będzie aldehyd octowy wydzielany, ale odpowiednio zatuszowany poprzez nasienie jałowca, jeżeli przykładowo, daję wam przykład, pochlaliście wieczorem, rano jedziecie samochodem, jesteście trzeźwi, ale ten aldehyd octowy w was siedzi, wiecie. Żeby po prostu normalnie jechać, po prostu bierzecie 3-4 ziarenka jałowca, gryziecie, gryziecie i alkomat, ten, który sprawdza alkohol, w ogóle nie wykaże wam żadnego spożycia alkoholu, gdyż jałowiec zabije ten aldehyd octowy. To wam chciałem powiedzieć tak dla bezpieczeństwa i w tajemnicy. Myślę, że służby tego nie nagrają. Szanowni Państwo, to jest taki typowy, może nie drink, ale ja bym to nazwał tak po polsku, no, kielich, seta i tak dalej, i tak dalej. Także piję wasze zdrowie, gdyż ja już w chwili obecnej przed pójściem za bramy więzienne mogę się tylko napić i spokojnie sobie jeszcze żyć do czasu ogłoszenia wyroku przez sąd nadrzędny. Zdrowie Państwa.